Cześć wszystkim, witam na metalicznym kanale. Dawno, dawno mnie nie było. Prawie rok. Warsztat się bardzo dużo zmienił. Postanowiłem zrezygnować z konstrukcji stalowych, produkcji ich i tak dalej, ze względu na ogólnogospodarczą sytuację światową, więc podjąłem decyzję, że biorę się za mechanikę pojazdową, maszyn, wózki widłowe, traktory i tak dalej. Potencjał, że tak powiem, jest duży. Natomiast no, nie ukrywam, że w tej branży jest ciężko, jeżeli chodzi o branżę stalową, jak i w każdej z drugiej strony. O, nawet jest komputer jeden i drugi kupiony, to akurat tu jest jeden. Tu mamy JCB teraz do roboty, ale zmierzając do konsensusu, będę coraz częściej wypuszczał jakieś filmy z mechaniki pojazdowej. Mam zatrudnionych dwóch mechaników samochodowych. Oni ogarniają wszystko, są chłopcy skrupulatni. Na tej podstawie chcę ruszyć, że tak powiem, kanał. Może być pod nazwą Metaliczny Kanał i tak dalej. Zapraszam wszystkich serdecznie i przepraszam zarówno z drugiej strony, że tak długo mnie na tym kanale nie było. Natomiast chcę to wszystko ruszyć na nowo. Mam nadzieję, że oglądalność nie spadnie. Troszeczkę przeinaczyłem to. Teraz mamy nawet powietrze zrobione tutaj. Pociągnięte jest wszędzie odolejacze, nawadniacze. Trochę się pozmieniało. Myślę, że na plus. A jeżeli chodzi o spawanie, to tak szczerze powiedziawszy, to już mi się nawet nie chce. Za dużo wszystkiego po kolei. Duży zakład też kuleje z konstrukcjami stalowymi. No powiem szczerze, Jak to wygląda. Także tutaj nie ma co się... O! I zajebiste, fajne urządzenie. Ściągacz hydrauliczny do sprężyn. Także zapraszam serdecznie do oglądania mojego kanału na nowo. Wszystkich tych, którzy do tej pory oglądali, można w cudzysłowie powiedzieć, są wierni. Zapraszam.